Eluwina z tej strony, ja Wiki i dzisiaj znowu nagrywamy drugą część szkoły i znowu tak w ogóle łapkujcie, subskrybujcie i zaczynamy.
Ej, Wiktoria, no i co ci powiedział ten policjant?
Ym, że tak czykolwiek znajdzie tego złodzieja.
Aha, no bo coś tam mówią o tym taksówkarzu, że podobno gdzieś tam uciekł i jest w jakimś, nie wiem, starym domu, czy gdzieś tam się chowa. Trzeba będzie, może my go jakbyśmy znaleźli. Ale ta misja to jest na jakieś następne, pewno, no nie wiem, następne odcinki, nie?
A może tego, już chodzimy do czwartej klasy, może zostawimy plecaki pod klasą.
Nie, raczej nie, chodźmy, bo właściwie to już się kończą lekcje. Ja bym poszedł do kawiarenki.
Ja też. W sumie. Tutaj dużo ludzi robi te urodziny, różne rzeczy. A tak cokolwiek to dzisiaj mam urodziny, wiesz?
A wiesz co ostatnio y, wygrałem?
Co?
Tylko że to jest różowe, o. Patrz, taki donatowy ten.
A ja wiesz co ja mam?
Co? Ło, jaki fajny wóz. A i przy okazji e, mama kazała mi e, oddać ten, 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 ten taki e, unicykl, nie? Tobie.
Tak?
No, ja ci go oddam, nie? To będzie taki prezencik.
Na urodzinki.
Mhm, ty jesteś?
Tu.
Dobrze. To ja ci go dam. A nie, poczekaj, bo nie chciałem ci dać jabłko, bo akurat trzymałem jabłko w łapce. No to proszę.
Dobra, to chodź do mnie na urodziny, bo właściwie muszę rozdać zaproszenia. Chodź.
No dobrze, no to idź. A, bo ty masz teraz urodzinki?
Tak. Ło!
O, to do, akurat ci prezent dałem.
No ci...
Ej, ale poczekaj!
Przecież za chwilę ci przyjdzie tego, że masz do mnie na urodziny przyjść. Nie musisz teraz iść. Ło, jaki lag. Dobra. Muszę tak cokolwiek zrobić urodziny i będzie... Jo, nie wiem co ja robię, okej.
Ej, chodź tu pod, pod e, wiesz gdzie?
Cześć.
Chodź tu na chwilę pod lodziarnię, bo coś ci chciałem powiedzieć.
Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn.
Albo nie, stój tam, gdzie jesteś teraz.
Okej.
To ja już do ciebie tam podjadę, okej?
Okej. Zostawię mój unicykl.
A ty znowu się pogubiłaś?
Nie.
Nie wiesz, gdzie jest twój domek znowu? Po- zgubiłaś się, tak jak kiedyś?
Eee, no trochę.
Bo patrz, twój domek jest tu, patrz. Idź, idź za mną, okej? Albo nie, ja zejdę z rowerka, chodź.
A, ten czer... No tak, bo, bo ja dawno... Prze... Ja, tata mi przemalował dom na czerwono.
No właśnie, widziałem ostatnio, że macie przymalowany. Pojem sobie jabłuszko. Bo wziąłem od pani nauczycielki. To może za chwilę do ciebie przyjdą na te twoje party.
No i... No. Bo bym bardzo chciała.
To wiesz co, ja tylko pójdę jeszcze się... Ja pójdę na chwilę do mamy powiedzieć, że zostanę trochę dłużej u ciebie, bo wiesz, te party, no i ten... Takie rzeczy, no wiesz.
Mhm.
Na pewno twój tata już rozesłał zaproszenie.
Tak, już rozesłał.
A gdzie w ogóle twój tata jest?
E, mój tata, on jest na, na zakupach.
Aha, okej. Mam nadzieję, że ktoś przyjdzie na te twoje urodzinki.
Tak.
A jak nie, to po prostu będziemy sami świętować.
Tak. Ciekawe, czy mój tata kupi donaty, bo bardzo o tym prosiłam. Ciekawe.
Ej, a wiesz co, chodźmy tu do salonu na razie, okej?
Dobrze.
Bo impreza miała chyba się tu odbywać, nie?
Tak, ale ja bym bardzo chciała, żeby mój tata kupił takie donaty suche. Bo to takie chciałam donaty suche.
Donaty?
Tak, suche. Tylko po prostu donaty chciałam.
Aha.
Ciekawe, czy mój tata je kupi.
To wiesz co, poczekaj. To ja może podjadę po donaty.
Je, jak chcesz.
Rowerem. O, patrz, już przyszli pierwsi goście.
A co oni tam mają?
Y, Jeden ma krokodylka, drugi ma pingwinka latającego. Właśnie, dziwne, że lata ten pingwinek.
Wow. Ja chcę, nie wiem.
Przecież wiadomo, że pingwiny nie latają.
A może on mi coś da?
No to sprawdź.
Może chce? Dam to. Nie, nie chcę.
Nie chciał chyba za bardzo twoich rzeczy. O, patrz, jego pingwinek zaczął chodzić, czyli może i latać, i chodzić. Fajny pingwinek.
To. Uuu, króliczka.
Który może latać i...
Nie chcę.
Hmm. Szkoda, że nie chcą ci to dać. Yy, więc to ja idę po te donaty, tak jak mnie prosiłaś.
Krokodylka nie chcę, okej. No weź, daj mi coś. Please, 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 moje urodziny. A, ci, ona mi weszła do salonu.
Dostałem tu zaproszenie od kogoś na urodziny, więc przyszłem tu. Nie wiem, kto tu wysyła takie zaproszenia.
Ej ty! Wiki, to twoje urodziny? Czemu ona uciekła?
Nie. Moje urodziny stratowane. Myślałam, że będą lepsze i coś nie wyszło.
Wychodzę z tych urodzin, są chore. To kto mi w ogóle na plecach usiadł? Ja nie wiem, ja uciekam.
Okej, muszę teraz wejść znowu. Będzie mega, mega stycznie teraz. Ciekawe, czy ten dyrektor w ogóle nie będzie wchodził do tego domku. I ktoś tu otworzył drzwi. Nie otwierajcie.
Coś tu się podobno popsuło, zostałem tu wezwany, bo jakaś rura podobno w łazience pękła. Halo, dzień dobry.
O, dzień dobry.
Dziewczynko, jaka rura dokładnie pękła?
Yy, kibelkowa.
Aha, dobrze, to już tam idę. Tylko wiesz co, może mi tu wyjść, bo tu może, wiesz, mogę zalać tą łazienkę, więc nie chciałbym, żeby, wiesz, wszystko się tu zalało, nie?
No to zamknij drzwi. Jak będzie się lało, to otwórz okno.
Ona nie wie, że to ja jestem taksówkarzem, że chowam się pod tym przebraniem, żeby po prostu ukraść tu ich więcej.
Co?
Nic, nic! Telefon dzwonił!
Ej.
Tak, żonko, do widzenia!
A cześć. <laughs>
Cześć.
No jak?
Możesz już wyjść, bo dalej je robię i tu wody jest pełno, widzisz. No, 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 no. Jest tak trochę brudnawo, więc lepiej wejść. Dobra, mogę się przebrać. Znowu w strój taksówkarza.
Co?
Co ona tam mówi? Nie wiem. Może ona coś tam na dole robi, nigdzie jej tu nie widzę. Muszę się przebrać.
To pan!
O nie! Szybko, muszę uciekać, bo wezwie policję!
Halo policja! Halo policja! Mam tego złodzieja! Policja!
Ucieczka!
A! Gdzie on? Chyba wyszedł. Dobrze, że dostałam e, unicykl. Szybko, szybko, szybko. Gdzie on? No nie, zwiał. Spróbuję go znaleźć. Brum, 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 brum.
Uuu, dziewczyna. No i tak czykolwiek to mi się nie udało z nim nic zrobić. O, ta pani z dinozaurem, co była na moich urodzinach. Nie wiem, chyba go nigdzie nie ma. Eee, raczej nie ma go, ale ciekawe, kiedy policja przyjdzie, bo ja tak w ogóle wezwałam przez telefon policję, a tu nic.
We o, we o, we o, we o.
Policja?
Jesteś otoczony! Ręce do góry!
Chyba wyjdę na dwór.
Opuść dom! O, to pani, to, dziew- to ty, tak? To ty zadzwoniłaś?
Tak, tak.
Dziewczynka, wiesz, w którą stronę uciekł e, złodziej?
Chyba gdzieś w tamtą.
W tamtą?
Tak.
To będziemy go musieli szukać. Możemy wejść do domu?
Tak.
A czy ma pani jakieś na przykład jego ubranie, nie wiem, coś zostawił po sobie?
Tak, kawałek jego koszulki się urwało.
Dobrze, to potrzebujemy to ubranie. Zaraz wypuścimy y, naszą panterę policyjną. Tylko muszę ją najpierw tutaj, y, bo nie wiem, gdzie jest mój kolega. Możesz przynieść to ubranko? Idź, gdzie ono jest.
Dobrze.
Przynieś je nam tu, dobrze?
Łapię.
Panterko, chodź na tu.
Proszę.
Dobrze, już jest panterka, wyszła tu. Dobrze, dobrze. Panterko, wywąchaj. Ona coś czuje! Wie pani co, niech pani lepiej z nami nie idzie. My pójdziemy i sprawdzimy, co ona wyczuła.
Dobrze. Ja nie wiem, w ogóle to jest takie dziwne. Przejdę się do kawiarenki i nic więcej.
Ha, mamy cię! Złapany! Zginąłeś! Koniec! Dobra, wywieźcie go. Halo, proszę panią!
Gdzie pan?
Dziewczynko znaczy. Dziewczynko! Tu jestem koło radiowozu.
Co?
Yy, bandyta przed chwilą został złapany.
Dziękuję. A co z moim fortepianem?
Yy, no bo właśnie, właśnie znaleźliśmy kryjówkę, w której ukrywał. Będziemy zaraz ją rozbijać, no i chyba yy, może go tam znajdziemy, nie wiem.
Dobrze.
Dobrze, spróbuję mojego kolegę znaleźć. Bo tak czykolwiek go nigdzie nie ma. No i co ja mam zrobić?
Przyszłem do Wiki, bo podobno złapali już tego bandytę. Hm. Ciekawe, czy jest w ogóle w domu.
Brum, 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 brum. Jadę sobie w dal do mojego domu. Jadę sobie w dal.
Będę stał przed drzwiami, bo już zadzwoniłem i nie, nie otworzył.
O, cześć!
O, cześć! Słyszałeś, że złapali tego bandytę?
Tak, wiem, wiem.
Podobno mają ci oddać wszystkie meble, ale najpierw muszą sprawdzić, które są twoje ogólnie, nie? Oni już tam sprawdzili, bo akurat y, sprawdzili twoje odciski papilarne na tych y, y, rzeczach, no i wiesz, już wszystko sprawdzają i niedługo ci oddadzą to wszystko, co ukradł ten y, złodziej.
Tak, na przykład na fortepianie, bo, bo na fortepianie ja tylko gram. Mój tata tak słabo gra.
No właśnie, więc musimy to wszystko tam sprawdzić. Oni tam muszą wszystko sprawdzić, no i wiesz, niedługo odzyskasz to wszystko.
No, a tak czykolwiek idziesz ze mną do kawiarenki?
No. Właściwie to oni chyba już do ciebie przyszli, no i ci to oddali, bo oni mieli jakoś szybko to zrobić. Bo ja przychodziłem i oni mi powiedzieli, że oni idą właśnie z tymi rzeczami do ciebie.
Ej. Dobra. Ej, jakbym się przebrali i żeby nikt nas nie rozpoznał. A co ty myślisz?
No i co? Po co?
Żeby, żebym szuka, ta, cały czas bym się czaiła i tego gostka w ogóle tak do tego. Nie, nie sądzisz, że ty
Ale on już jest w więzieniu.
w więzieniu?
Tak.
Wow.
Zabrali go w, y, tego dzisiaj.
Wow, dobra, to chodź.
A wiesz, właśnie mama mi dała nowe ubranka, patrz.
Jakie?
Gdzie jesteś? O, widzisz?
No.
Patrz, takie świąteczne już.
Ej, a ja też mam właśnie tatuśka.
To dobrze, będziemy mogli tak razem chodzić.
I w ogóle ja mam strój aniołka. Patrz.
A może kiedyś nagramy jakiś świąteczny teledysk i puścimy w nim jakąś super piosenkę.
Może właśnie coś, bo ja tak właśnie coś o tym myślałam.
A jeśli wy, widzowie, chcecie coś takiego, to zostawcie tu łapkę w górę.
Właśnie i koniec! Pa!